Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w kolejnym podsumowaniu tygodnia na IThardware, co widać po naszym nowym, pięknym banerze, znaczy w sensie lampce, bo baner jest taki sam, jak był. Zostawcie suba, a my lecimy sobie z podsumowaniem newsów i zaczynamy od Cupra UrbanRebel. Od samochodu, tak, od samochodu. Dlaczego od samochodu? Bo po pierwsze lubię Cuprę i sam prywatnie posiadam, a po drugie to, że okej, UrbanRebel może nie do końca mi się podoba, ale tutaj projektując ten samochód twórcy bardzo mocno skupili się na grach, na e-sporcie. Inspirowali się tytułami e-sportowymi, żeby stworzyć samochód elektryczny i faktycznie, autentycznie ta kierownica wygląda jak kierownica od takiego, wiecie, ścigałki przed kompem. Oprócz tego joye tutaj i przyciski wyglądają jak wzięte z pada, więc naprawdę niesamowite to jest. Wysuwany tablet ma być. To taka, wiecie, miejska wyścigówka ma być, elektryczna oczywiście. Wszystko neutralne klimatycznie i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę bardzo ciekawe podejście do projektowania, co zresztą Cupra już udowodniła, wypuszczając Formentora, który naprawdę nietuzinkowo wygląda, ale osobiście uważam, że jest ich trochę za dużo na rynku. Dlatego jak wjedzie kilka takich bardzo ciekawych modeli i bardziej rozmyje się to, więcej ciekawych tego typu w tym designie samochodów będzie na ulicach, no to może Formentor już nie będzie taki oklepany, a sam Urban Legend, no jestem ciekawy, ile będzie kosztował i jakie będzie miał osiągi. I będzie można się nad nim zastanowić, ale to raczej będzie miejskie autko, które będzie szybkie, ale z kiepskim zasięgiem. A jak jesteśmy przy elektrykach, to Elon Musk, ale tym razem nie elektryki, a sztuczna inteligencja, bo Elon kupił podobno tysiące kart graficznych i zamierza trenować sztuczną inteligencję, bo otwiera swoją firmę. I tutaj tu jest następny news XAI, czyli firma Elona Muska oparta o AI. Warto powiedzieć, że Elon był jednym z założycieli OpenAI, czyli organizacji odpowiedzialnej za ChatGPT. I no, sam Elon odszedł z niej w 2018 roku, w 2019, przepraszam, no bo chciał kierować firmą, ale firma się jakby nie zgodziła, że generalnie Elon spadaj, bo Elon zawsze wszędzie chce być szefem. No i jakby to była organizacja non-profit finansowana z zewnątrz, po czym jak pozyskała finansowanie w wysokości 1 miliarda od Microsoftu, no to doszli do wniosku, że muszą utworzyć człon nastawiony na zyski, co zresztą zrobili, a teraz ich kapitalizacja wynosi 30 miliardów dolarów i robią absolutną furorę. No Elon Musk ma tutaj bardzo mocny ból dupy i to trzeba sobie szczerze powiedzieć, bo wspomina o tym, że dał im 100 milionów jako organizacji non-profit, a oni teraz są warci 30 miliardów. Jakim prawem? No takim, że Elon we wszystkim i zwłaszcza jeżeli chodzi o big tech i nowe technologie chce być pierwszy.
Kiedyś miałem Elona za bardzo mocnego wizjonera i on faktycznie takim jest, ale miałem go za osobę, która się kieruje jakimś tam, wiecie, wysokimi ideami. Nie, nie. Elon bardzo jest pragmatyczny, kieruje się zyskiem, władzą, kontrolą i tym wszystkim, czym kierują się korpokraci. Ja nie jestem jakoś przeciwny bardzo korpokracji, ale no nie, no w sumie jestem. Ale to jest takie bardzo mocne zakłamanie, że tutaj z jednej strony mówi, że OpenAI takie złe, bo chce zarabiać, a sam w tym samym czasie zakłada też firmę opartą o AI, raczej kierowany chęcią zysku. No dobra, a jak jesteśmy przy AI, no to tutaj Stany Zjednoczone, konkretnie administracja Bidena chcą ograniczyć AI i nałożyć jej tak zwany kaganiec. To nie jest nic nowego, AI obecnie już mają kagańce, AI nie mogą mówić o wszystkim, o co ich zapytacie, więc jest to takie trochę gadanie, że kaganiec chcą nałożyć. No oczywiście, że chcą nałożyć kaganiec, znaczy chcą nałożyć. AI już mają kagańce nałożone przez swoich twórców i tak też być powinno, bo nie powinno być tak, że zapytasz AI, jak stworzyć bombę wodorową i ono ci poda dokładny przepis. Fakt faktem nie dostaniesz może wzbogaconego uranu, ale na prostsze rzeczy może podawać ci przepis, więc takich rzeczy być łatwo dostępnych nie powinno, a przynajmniej nie aż tak łatwo. Dobra, tutaj cały czas jesteśmy przy AI, bo jej, wszystko teraz będzie AI i faktycznie w takich czasach powoli żyjemy. Nvidia wypuściła jakby taką wtyczkę do VLC Media Playera, nie wiem, czy korzystacie, która poprawia jakość, jakby upskaluje, wiecie, poprawia jakość jak DLSS filmów i to jest naprawdę zarąbiste. Ja mam sam taki film ze swojego dzieciństwa, wiecie, nagrany jeszcze kasetą VHS i totalnie muszę go wyciągnąć od rodziców i nie żeby to był jakiś problem, po prostu muszę tam pojechać z pendrive'em, zgrać go i cyk, nie? Albo nie wiem, mogliby wrzucić na jakiś dysk, ale zawsze to będzie powód do odwiedzin. I można to sobie tak przeskalować i ze starego filmu, który był nagrany w VHS w 90. latach, można zrobić, kurde, film 4K. To jest zarąbiste. Dajcie znać, czy w ogóle korzystaliście z tego narzędzia w VLC Media Playerze. Jak tak, to dajcie znać, jakie odczucia, jak nie, to skorzystajcie i też dajcie znać, jakie odczucia. Dobra, teraz już porzucamy AI i udajemy się do Chin, więc no, tam też się bawią w AI, ale tym razem nie o tym. Tym razem o tym, że jakby Chiny skupują maszyny do litografii. Ja już to mówiłem kiedyś w podsumowaniu tygodnia, a w ogóle 100 podsumowań tygodnia za nami. Także dzięki wszystkim, dajcie znać, od którego jesteście. 100 tygodni za nami. No niesamowite, ten jest 101, setny był tydzień temu.
To jest absolutnie bardzo fajny wynik. I no fajny, no 100 tygodni, no wow, niesamowite. No ale dobra, dzięki, że jesteście, naprawdę dzięki. Doceniam i strasznie mi przyjemnie nagrywa się te podsumowania tygodnia, no bo to zresztą już Wam kiedyś o tym mówiłem. Jak cały tydzień rozgaduję się na jeden, dwa tematy w jednym odcinku u siebie bardzo długo, to bardzo się też cieszę, że mam taki format, w którym mogę te wszystkie rzeczy, które poruszałem bądź nie poruszałem, zamknąć, wiecie, w jednym filmie. To też jest fajne i mogę sobie takie dwa formaty prowadzić, czyli długie newsy na jeden temat i bardzo dużo newsów w jednym filmie. Żyć nie umierać dla osoby, która lubi gadać o tym, co dzieje się w technologii. Ale dobra, przejdźmy już do tego, co robią Chiny. Chiny skupują na potęgę maszyny do litografii i robiły to już kiedyś, skupowały nawet stare maszyny do starej litografii, wiecie, 32 nanometry, nie wiem, jakieś 22, pewnie nawet 48, bo jakby sankcje Stanów Zjednoczonych nie pozwalają firmom, które zajmują się produkcją takich maszyn dla bardzo nowych technologii, wiecie, dla 4 nanometrów, 3 i tak dalej. To są firmy głównie ze Stanów Zjednoczonych, ale też z Europy, głównie holenderskie, które oczywiście nie chcą podpaść Stanom, więc nie sprzedają Chińczykom, ale Chińczycy mimo to skupują tam, gdzie się da, gdzie kupią to na potęgę te maszyny, żeby zapewnić jakby przepływ i przede wszystkim produkcję no, elektroniki u siebie bardzo dużą, bo oni z tego bardzo mocno żyją, a teraz firmy przez te sankcje Stanów Zjednoczonych przestają jakby inwestować w Chinach, no i jakby to sprawia, że ich gospodarka nie zarabia tak fajnie, jakby chciała. Jak już będą mieli sami swoją infrastrukturę do tego, no to nadal tą elektronikę będą mogli tanią produkować. Jak jesteśmy przy tanich rzeczach, to karty Intela w tym momencie to chyba najtańsze, ciekawe średniaki, jakie są na rynku. Średniaki może nie brzmi zbyt dobrze, ale Intel pokazuje, i to ja już niejednokrotnie, głównie w swoich filmach mówię, w tych dłuższych wywodach, że z hardware'u da się wyrwać sterownikami naprawdę bardzo, bardzo dużo i Intel to udowadnia, wypuszczając kolejne sterowniki, które po raz kolejny podnoszą jakby wydajność ich kart graficznych o kilka, kilkanaście, czasami nawet kilkadziesiąt procent. To jest niesamowite. Karta już jest sobie na rynku, macie ją w kompie, kupiliście ją sobie 2 miesiące temu i gracie sobie, nie wiem, w jakiegoś Dead Space'a, bo tu jest akurat na przykładzie Dead Space'a, że tutaj jest sterownik najnowszy, tu jest 3060, tu jest sterownik starszy. Gracie sobie, kupiliście sobie tę kartę, nie wiem, 2 miesiące temu, graliście sobie w 48 klatkach w Dead Space'a, Full HD i nagle wychodzi nowy sterownik i macie 78 klatek i to jest przezarąbiste. To nie jest żaden DLSS czy XeSS w przypadku Intela. Po prostu dostajecie nowe stery i o tyle wzrasta Wam wydajność. Wow, wow, wow. Oby tak dalej Intel i mam nadzieję, że już jak już tak to dopieszczą robienie tych sterowników, to że kolejne generacje już będą na starcie oferowały z danego hardware'u dużo większy potencjał jeżeli chodzi o wydajność i dzięki temu te karty będą takie, jak między innymi słyszeliśmy tydzień temu, czyli że karty Intela już mają walczyć z 4080. W świecie, gdzie już będzie 5080, ale no to już jest inna sprawa. W ogóle teraz zobaczyłem, jak fajnie ta lampka, która de facto nie świeci, napis meczuje się z tym napisem tutaj. Fajnie to wygląda. Możecie tak docenić jak ja. Strasznie dużo się rozgaduję, więc teraz przyspieszam. AMD śmieje się z 4070 na dzień przed premierą, bo w tamtym tygodniu mieliśmy premierę 4070, nawet dwie, bo pierwsza, czyli referent, druga niereferenty. O tym już sobie dużo mówiliśmy, były nawet testy na ithardware, było dużo filmików, gdzie ja się wypowiadałem u mnie na kanale, więc jeżeli chcecie więcej o tym posłuchać, no to wbijajcie, czy to w testy na ithardware, czy do moich filmików. Dzisiaj nie będziemy się rozwodzić nad tym, co i jak, jeżeli chodzi o 4070, no bo o tym było na tyle dużo powiedziane, że trzeba to obejrzeć osobno. Była premiera 4070, a AMD się śmiało, że 4070 ma tylko 12 GB pamięci, że karta z tej klasy powinna mieć już 16 i w sumie no jakby mają rację. Niestety jednak ich karty no nie mają karty w tym momencie, w tym segmencie cenowym, więc niech pokażą w końcu 770 XT. To fajnie by było, bo AMD, ej, macie takie szanse, żeby teraz wypuścić fajne karty graficzne i grozić Nvidia, nie rozumiem, dlaczego tego nie robicie. Tak czy inaczej, może i mają słuszność, że się śmieją z Nvidia. 4070 wyszła oficjalnie, o tym już Wam mówiłem. Tutaj jak wygląda wersja Founders Edition też się dowiedzieliśmy, ale to już wiemy, bo to ona jest oficjalnie w sprzedaży, niestety nie w Polsce, ale lipa. Gdzie kupić 4070? Wszędzie, tak naprawdę, gdzie tylko chcecie, ale może lepszym pomysłem jest 6950 XT, tak, bo ta karta kosztuje dokładnie tyle samo, a jest dużo, dużo wydajniejsza od 4070. Więc no generalnie tak średnio kupować 4070. Tak czy inaczej, za 3000 da się wyrwać tą kartę RX 6950 XT, który ma wydajność no, większą niż 3080, nawet zbliżoną do 3080 Ti, a 4070 ma momentami mniejszą od 3080, więc no generalnie jednak warto rozważyć tutaj tego Radeona. Mamy też przecieki o RTX-ach serii 5000. Podobno mają być dwa razy wydajniejsze od serii 4000. Na razie nic więcej tutaj nie mamy, niby wydajność 3 GHz. Ja mam taką swoją prywatną teorię, 3 nanometry od TSMC i to mniej więcej tyle, co wiadomo. Ja mam taką swoją prywatną teorię, bardzo kontrowersyjną, zobaczymy, czy ona się sprawdzi.
A mianowicie to, co jest najbardziej kontrowersyjne w serii 4000, to cena, abstrahując od wydajności teraz tych najsłabszych modeli, bo ona też jest kontrowersyjna, to ja uważam, że cena serii 5000 nie zmieni się w stosunku do serii 4000. Uważam, że te karty wyjdą w takiej samej cenie. Może te najwydajniejsze będą droższe, czyli wyjdzie jakaś potężna 5090, która będzie jeszcze bardziej droga, ale na przykład 40, 50, 80, 50, 70 zachowają te same wyceny albo będą bardzo, bardzo niewiele droższe. No, ciekawy jestem, czy tak będzie. To taka moja przepowiednia Nostra Technokratusa. Sprzęt gamingowy, sprzedaż monitorów gamingowych zalicza duży spadek. No, ciężko tutaj się dziwić, skoro sama sprzedaż komputerów zalicza duży spadek, co mam w newsie obok. Też podobne wykresy, że spadek sprzętu komputerowego leci w dół i zresztą mówiłem Wam to też chyba w podsumowaniu tydzień temu. No to ciężko się dziwić, że monitory też spadają. Spadły głównie w 2022 roku, w 2023 już się odbijają. Generalnie no, zyskują już te z wyższym odświeżaniem monitory gamingowe. Ciężko się dziwić w tym momencie, jeżeli mówimy o monitorze typowo pod gaming, no to już 60 Hz absolutnie odpada, 60 Hz, 75 to jest może pod bardziej komfortową pracę, te 75, ale jak mówimy o sprzęcie gamingowym, no to już te 120, 144 Hz to jest takie moim zdaniem must have. Coraz popularniejsze matryce OLED, którą zresztą testowałem u siebie na kanale też w sobotę, więc możecie wbić do mnie zobaczyć OLEDa testowanego. No cóż, rynek monitorów bardzo mocno się zmienia i ciekawy jestem, co z tego wyrośnie, ale mam nadzieję, że bardzo fajne, tanie matryce OLEDowe, bo na to liczę. To, że już rynek komputerów spada, to już też Wam dzisiaj mówiłem. No i też mówiłem w ostatnim podsumowaniu newsów, że faktycznie jeszcze czeka nas ten rok spadku sprzedaży na rynku w PC, a w przyszłym roku zacznie ona rosnąć. Generalnie jakby zapytacie, co nas to obchodzi, w sensie my nie sprzedajemy, to mamy to w dupie, że to spada. Faktycznie trochę tak jest, ale wiecie, jak spada popyt, to producenci bardzo mocno też ograniczają dostawy, a jak ograniczają dostawy, to jakiegoś sprzętu jest mniej, a jak jakiegoś sprzętu jest mniej, to jest często droższy. Jak czegoś jest za dużo, to się robi bardzo taniej. Tak jak mamy teraz na przykład sytuację z DDR4, z pamięciami flash, że DDR4 zaczęły bardzo mocno tanieć, to jest niesamowite i jest bardzo przyjemne. A podobnie też dyski SSD. Wow, jakie one ceny teraz wykręcają zarąbiste, to też jest niesamowite. Dlaczego tak jest? Ano dlatego, że być może tych elementów PC-ów jakby nie dotknął kryzys, one były dostarczane przez cały czas w takich samych ilościach na rynek, bo wiecie, generalnie karty graficzne się sprzedawały bardzo mocno, nawet płyty główne, bo to jest potrzebne do koparek, Ale wiecie, no nie potrzebujecie dysków do koparek, nie potrzebujecie dużo RAM do koparek, ale było to produkowane tak jakby w połączeniu z tym wszystkim innym, czyli zasilaczami, płytami głównymi, kartami graficznymi, więc zrobiło się tego bardzo, bardzo dużo. Popyt spadł na DDR4 przez to, że teraz już raczej wchodzą DDR5. Ludzie też nie składają kompów, a to wszystko było produkowane do tych kompów. W związku z tym zrobiło się tego dużo i ceny lecą w dół. Dobra, a teraz już przejdźmy sobie do takich typowo gamingowych rzeczy, czyli handheld od Sony. To jest chyba tylko taki obraz, nie wiem, jakby to mogło wyglądać. Bardzo ciekawie, no jest to po prostu pad z PlayStation 5 i w środku ekran. Jakby tak wyglądał handheld od Sony, to nie byłoby to najgorsze, natomiast ja mam wrażenie, że teraz tendencja jest taka, żeby handheldy jednak były symetryczne, bez wystających elementów, tylko żeby to była jedna całość, więc wątpię, żeby tak to wyglądało, bo swoją drogą nadchodzi. Jest to pełnoprawny już następca PSP, znaczy nawet nie PSP, tylko PS Vita, bo PSP było starsze, <clears throat> więc wątpię, żeby coś takiego z tego handheldu wystawało, bo jest to nieporęczne. Handheld ma być do podróży, no chociaż czy on będzie do podróży, to nie do końca mnie to przekonuje, ponieważ ma mieć stałe połączenie z internetem. To jest dla mnie dość kontrowersyjne, bo jak ja sobie wyobrażam konsolę przenośną, to takie miejsce, w której mogę sobie na przykład zagrać w samolocie na takiej konsoli, a nie mogę sobie zagrać na takiej konsoli w samolocie, bo tam nie mam połączenia z internetem, a już na takim Switchu na przykład bez połączenia z internetem spokojnie sobie pogram, czy nawet chyba na takim Steam Decku. Tak wyglądał PlayStation Vita, tak? Nie. Chyba tak. Coś takiego. Vita, PSP też tak wyglądało podobnie. No i wydaje mi się, że ten następca też będzie wyglądał bardzo podobnie, a nadejdzie też prawdopodobnie gdzieś w przyszłym roku, mniej więcej. Co by się zbiegło w sumie z premierą PS5 Pro. No zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Dobra, i na samym końcu, o kurza twarz, coś się wywaliło. Nie, już działa. Dead Island 2, znamy wymagania sprzętowe. To już też u siebie na kanale chyba mówiłem. Do Ultra potrzebujemy aż 3090 sparowanej z i7 13700K albo z Ryzenem 9 7900X, 16 GB RAMu do praktycznie każdej konfiguracji poza minimum, gdzie wystarczy nam 10, 70 GB pamięci wolnej na dysku do każdej konfiguracji, a żeby pograć na absolutnym minimum, czyli Full HD w 30 klatkach, czyli wiecie, ruszy Wam ta gra, no to co najmniej i7 siódmej generacji, co ciekawe laptopowa jest tutaj podana, więc pewnie szósta i piąta generacja desktopowych procesorów Wam wystarczy, zwłaszcza że jako odpowiednik do AMD jest podany FX 9590.
No i karta graficzna to co najmniej GTX 1060, ale takie rekomendowane wymagania no to co najmniej RTX 2070, więc jest gigantyczna przepaść pomiędzy minimalnymi a rekomendowanymi, albo z AMD RX 6600 XT, a do tego procesor co najmniej dziewiątej generacji, albo Ryzen 5600X. No więc troszeczkę ta rozbieżność między minimum a recommended jest. No i gracze podejrzewają, że już Valve przestało rozdawać CSA 2 jako betę. Moim zdaniem wydaje się, że po prostu tych beta testerów mają już wystarczająco, bo tych chętnych było naprawdę dużo, a premiera już też swoją drogą niedługo. Więc no, żeby nie rozdać połowie społeczności graczy, żeby nie zdążyli się ludzie znudzić tym CS-em, no to lepiej już ograniczyć tą ilość i poczekać do premiery do czerwca. Dobra, ja Wam za dzisiaj dziękuję. No i cóż, widzimy się za tydzień w kolejnym podsumowaniu newsów z minionego tygodnia. A tymczasem życzę Wam miłego tygodnia. Wbijajcie do mnie na kanał, tam filmy codziennie. A już dzisiaj miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. Do zobaczenia. Cześć!